Dzień dobry Państwu, witam w programie Na Osi. Andrzej Wachowski, ze mną Kamil Kurc, młoda krew w programie, mający prawo jazdy. Chcielibyśmy Państwu przedstawić zdarzenia na drodze. Będziemy się starać wyjaśnić, dlaczego się stały, dlaczego doszło do nich. Oczywiście Kamil będzie odpowiadał to, co on widzi, ja to, co ja widzę, a Państwo później możecie oceniać to po swojemu. Zapraszamy.
Zapraszamy.
Teraz zobaczmy, o, o co tu chodzi. No. Samochód, który tam stoi, zależy jak długo stoi, tachograf wykaże. Kierowca samochodu ciężarowego powinien postawić tam tamtej strony trójkąt, z tamtej strony za zakrętem.
Postawić trójkąt, tak.
To jest jedna rzecz. Jeżeli się z tą stało teraz, w tej chwili stoi na awaryjnych, no jest ta ciągła linia, no to faktycznie droga jest ruchliwa. To co jeszcze powinien zrobić taki kierowca? Wyjść z tego auta, tak?
Oczywiście, założyć kamizelkę i...
I spróbować ruchem pokierować.
Tak, no zaznaczyć, że się coś stało, nie?
I, dzwo- I co jeszcze powinien zrobić taki kierowca?
Zadzwonić, zadzwonić na policję, po, poinformować służby, tak?
Ciężarówki, zadzwonić na policję. Dobrze.
Że w niebezpiecznym miejscu ma takie, taka sytuacja miejsce.
Dobrze. I teraz tak, ten kierowca, który wyjechał, omijał ten popsuty pojazd, no, był zmuszony tak zrobić, ponieważ nikt tam ruchem nie kierował, jechać do przodu trzeba, tak?
Tak.
A co widzisz nieprawidłowego tutaj dalej na tej drodze?
Na tej drodze tutaj to
No, takie, tak, taką nieprawidłowość, ku przestrodze.
no bardzo szybko w zakręt wchodzą te ciężarówki, gdzie potem jest problem z hamowaniem tutaj.
No tak, tylko zwróć uwagę na osobówkę. Osobówka hamuje. Ta, teraz.
Tak.
Volvo czy Scania za nią hamuje, tak? A czerwona Scania hamuje, aż się, aż się dym z opon i co? I uderza. I w jedną ciężarówkę, tą, tą, z tą białą kabiną i w tą ciężarówkę, która omija, tak? Bo uderza tam, tam już uderzył kabinę i tu się czołowo zderzył.
Mhm.
Czyli jaki powód tego jest?
Nie wiem, właśnie tutaj ta ciężarówka za mocno po heblach dała?
Nie. Kierowca ciężarówki czerwonej miał za krótki dystans.
A, czy nie zachował szczególnej ostrożności, tak?
No tak, odstępu nie zachował.
Odstępu.
Jechał za blisko za kolegą.
Może też za szybko.
O. No, jechali tą samą szybkością. Jechali tą, tą samą szybkością.
Faktycznie.
Czyli kolega z kolegą jechał, podejrzewam, że nawet przez sobie C B rozmawiali, ale był za blisko.
Ten tu wyhamował, bo miał dystans do osobówki, a tutaj nie wyhamował, bo za blisko jechał za, za tym. I jeszcze czołowo się zderzył. Do takich wypadków dochodzi często. Ja sam widziałem już taki wypadek. No i to jest tak ku przestrodze, co nie?
Tak, właśnie widzę tutaj, że faktycznie.
No. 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 I gdyby kierowca tej czerwonej Scanii, o tej, tak, miał troszeczkę tam więcej metrów za kolegą poprzedzającym, to by wyhamował na styk i nie doszłoby do tego zderzenia. I teraz jak mamy takie nagranie, no to wiesz, tutaj możemy karać, co najmniej trzech kierowców możemy ukarać. Tego, co siedzi sobie w kabinie, popsutej ciężarówce, tego, co wyprzedza tutaj, bo nie zdążył się schować, no i tego, co najwięcej narozabiał, czyli za, krót, za mały dystans do tej czerwonej, tak?
Tak. Kierowcę tej ciężarówki. Tej czerwonej, no.
No. Jak byś to nazwał?
Danie po heblach?
Ja bym to inaczej nazwał. Zderzenie dwóch koni.
Zderzenie dwóch koni.
Tak. A wiesz dlaczego koni?
Nie wiem właśnie dlaczego.
No bo ciągniki siodłowe to konie i tak się zderzyły.
A. Ciekawe.
Nawet trzech. Nawet trzech. Widzę, że tu się nic poważnego nie stało. Kamera trochę, trochę zaświeciła, zaświeciła po lesie, ale no tak bym to nazwał. Niech widzowie rozstrzygną, jak to nazwać.
Ciekawa nazwa, naprawdę. Zgodzę się, niech widzowie rozstrzygną.
Jak widać na załączonym obrazku, opinie są różne. Kamil ma inną, ja mam inną. Może Państwo będą mieli inną. Piszcie do nas, proszę, podzielcie się z, nam, z nami waszą opinią. Oczywiście lajkujcie nasz kanał.
Tak, lajkujcie i subskrybujcie nasz kanał, a także podzielcie się komentarzem pod filmem, kto miał rację, bądź waszą jakąś subiektywną opinię na ten temat.
Może wy macie rację. A już zapraszam za tydzień do programu Na Osi w cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Do widzenia.
Do widzenia.